Cześć wam! Dzisiaj znowuż będziemy sobie kręcili vloga. Cześć Tomasz, powiedz dzień dobry.
Dobry.
Co ty robisz pod tym drzewkiem?
Dzień dobry.
Co to jest? No dobry jesteś. Co to jest?
Pindol.
Przestań.
Nie wiem, co to jest. Do czego to służy. Dla...
Ale to jest jakieś... Uschło to coś.
Nie, to już jest dojrzałe, a tam jest zielone.
A tutaj tego nie... Chyba tego nie ujrzymy. Nie wiem.
Dobra.
Dobra, idziemy sobie. Co dzisiaj mamy w planie? Powiedz.
Ja mam w planie łamanie pindola.
Oj, bardzo ambitny plan, rzeczywiście, super, ej.
O! O!
No dobry.
To jakiś głupi. Zobacz.
No widzisz. E, mamy taki plan, że dzisiaj idziemy sobie na siłownię. Będziemy szli razem na siłownię, ponieważ pogoda nie dopisuje. Jest zachmurzono, zachmurzone niebo.
A w środku była taka substancja oleista.
Bardzo interesujące. I sobie idziemy na siłownię. Już żeśmy raz widzieli gdzieś siłownia, całkiem niedroga. Za ile to było? Za sto pięćdziesiąt batów dla, dla pary. Czyli to jest na cały dzień. Czyli to nie jest drogo, bo jak byliśmy w Pattaya, to płaciliśmy za cały dzień od osoby było sto batów, czyli dziesięć złotych. A to będzie za, dla pary za piętnaście złotych. No to no, fajna.
To tak jakby
Good deal. <laughs> Co tam znowuż?
tak jakby to zbierało ten e, olej z samochodu i magazynowało.
O. Mm, mm.
No to jest mała rafineria.
Mm.
Rafineria.
Mm-hmm. No. O, tutaj mamy ładny sklepik. Pokażę wam. Kolorowo. Nie wiem, czy to kamera uchwyci, bo ja zupełnie nic nie widzę. Także dzisiaj mamy plan pójść na siłownię. Pokażemy wam również, jak siłownia wygląda tutaj w Rayong. Mamy zamiar zrobić takie małe sprawozdanie. Nie?
O.
Co tam? Kokos?
Tak. To jest kokos dla ciebie.
Kokos, co to jest? Ja nie wiem, no tak spojrzałam.
Przecież jedliśmy.
A, w ogóle to dzisiaj się nie wyspałam. Znaczy, chyba za dużo spałam na jednym... O, nic nie słychać. Przyjechał pan na skuterze, jak wariat. W ogóle się dzisiaj nie wyspałam, bo e, Cały czas boli mnie ta jedna strona, wiesz, ten karku i nie mogę się tak o, kręcić szyją, bo, bo mnie boli. Bo co się stało?
No gdzie jakiś, jakiś baran, kurde, jechał i sobie dyskotekę zrobił w samochodzie, ale tak normalnie mega, tak mega, że normalnie myślałem, że, że on...
Tak? A ja w ogóle... A ja w ogóle nic nie... A ja nic nie słyszałam.
Komu ty machałaś?
<laughs> Bo pan by klaksonął.
Że on klaksnął, bo, bo chciał klaksnąć.
A ja myślałam, że on na nas klaksnął i mówię, pomachał.
Tak. Bo przyjechali z Polski i każdy tu klaks. Klaksonuje na nas.
Ja myślałam, że to do nas było, no.
Bo tak.
No dobra, nieważne.
Zawsze jak klaksonują, to jest na nas. To przecież logiczne, nie?
A to takie o, małe, mały wgląd. Na ulicę. Pokręcimy się trochę razem. Dobra, idziemy. Co tam? Co tam?
Nic.
Co tam, co tam? Ktoś klaszcze na nas? <laughs> Trochę mnie ręka boli już od tego trzymania tej kamery. Uff, ale spoko.
No ja pierniczę, jakieś dwie minuty trzymania, no to ręka już boli.
A ja nie mam takich bice, bi, bipsiorów jak ty.
To po to się chodzi na siłownię, żeby nie.
No właśnie dlatego idę. <laughs> Idę sobie ćwiczyć.
Jakie tu cegły mają wypasione, mini.
O, pokaż, jakie są cegły.
Cegła, cegła tajska.
<laughs> Wszystko jest malutkie. <laughs> Nawet cegły są małe.
Nie wiem, może to ja mam taką wielką łapę, kurwa.
<laughs> Może. Ja nie mam naładowanej klaty. Dobra. No to co? Na razie, papaja.
Papaja. Cokolwiek to znaczy. Ty papaję się je.
Tak? A ja pomachałam papają.